Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii i jak słyszycie w tle, mamy już klimat świąteczny. Wyłapałem też os- ostatnio, że coś o dziwo mi się nie zgrało z głośnością muzyki moją, e, co jest dla mnie zaskakujące ze względu na to, że e, no nie zmieniałem nic w ustawieniach, więc coś mi musiało źle złapać, coś źle przeskoczyć, więc no mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Em, bo teraz już jestem tego świadomy, więc jest okej, chyba. E, ale przekonam się tak naprawdę, jak skończę nagrywać. E, moi drodzy, co dzisiaj robimy w Alkatrii? Dzisiaj expimy. Expimy sobie. Ostatnio wyhaczyłem e, system, który no nie jest dla mnie zaskoczeniem, ale który sobie przypomniałem po, po, powiedzmy po przerwie. E, system expienia. I patrzcie, teraz zrobiłem ile? Pięć chyba miśków naraz. Jak nie więcej, co nie? I cyk, naraz mamy serię od około czterystu osiemdziesięciu do ponad sześciuset expa. <clears throat> E, robimy masóweczkę, czyli idziemy przytulać sobie e, tych fajnych kolegów, e, którzy się tu kręcą, bo mamy na przykład Gniew Przestworzy, który chyba jest maksymalnym poziomem wędrującego, jaki jestem w stanie zrobić. Chyba jestem w stanie zrobić, nie pamiętam, ale tak mi się kojarzy. Wiem, że sto dwudziestego szóstego już nie dawałem rady. Więc no cóż. O, a tu mamy powtóreczkę, czyli któreś z nich są zdublowane. No, są grubo zdublowane. Przed chwilą co prawda nie wytrzymałem i sobie zrobiłem kilka takich. No, i już widać, które były zdublowane. I zrobiłem sobie kilku takich ziomeczków, yy, bo miałem trzech albo czterech w rybackiej ostoi. I tak stwierdziłem, a spoko, to sobie zrobię. <clears throat> Yy, no i w tym momencie yy, możemy sobie razem podziałać. Yy, I obstawa, która się wokół nich pojawia, to jest coś, co można masowo rozpierniczyć obszarówkami i jest to w sumie spoko opcja. To teraz tak, zacznijmy sobie od Miśka, bo on jest agresywny. E, był, przepraszam bardzo. Dobra, leczonko i jazda z koksem. Oni są niestety, ale wciul mocni. W sensie wciul mocni. Zaraz pojawi się jakiś wielki weteran, który stwierdził, że yy, ja takiego to ja robiłem na pierwszym levelu. E, nie robiłeś. <laughs> Natomiast, e, no, troszkę tutaj jednak trzeba kombinować. Ale myślę, że nie, damy radę, damy radę. Na spokojnie sobie damy radę. Znaczy niekoniecznie na spokojnie, ale ogólnie damy sobie radę. <laughs> Dzięki temu, że mamy czekoladowe zajączki, które leczą pięć tysięcy punktów życia. Tylko dlatego damy radę. <laughs> O, i najsik. To teraz sobie zwykłą dziewiąteczkę opierdzielimy. I teraz cyk, cyk, cyk. I większość mamy z bani.
No i bajka. I jeszcze zdobywamy zdobycze, więc jest dobrze. Dobra, to już sobie ich podobijajmy w takim razie wszystkich. Co będziecie tak sami stać bez, bez swojego kolegi? No, szkoda by mi was było, chłopaki. Więc teraz masowo sobie porozwalaliśmy potworki. Za jednego z takich gości dostaliśmy sześćset siedemset expa, co nie? Pomijając jeszcze ich e, przywódcę, więc świetna zabawa. <laughs> Świetna zabawa, już ponad osiemdziesiąt procent mamy expa. Moim celem na dziś jest zdobić level. <clears throat> Będziemy się jeszcze kręcić w ogóle i tak dalej, bo yy, yy, bardzo łatwo się ten level dobija na yy, rzadkich potworkach. Jak na przykład za miśka dostaliśmy ponad cztery tysiące expa, no to kurczę. Hopy, hopy. Co my tu mamy? No nie ma takiej możliwości. Malika Montany nie zabijemy. Ej, dobra, poszedłbym <clears throat> sprawdzić tutaj. Już nie pamiętam, co było w Zalanej Rozpadlinie, ale wydaje mi się, że dało się tam dotrzeć do jakiegoś rodzaju bossa i może jesteśmy już wystarczająco wypoziomowani. Chociaż chyba się zderzę ze ścianą. Ze względu na to, że mam wrażenie, że tam były chyba te slimy po sto czterdziestym levelu. Pamiętajcie, w pewnym wieku kawa z rana to, to nie przyjemność, to obowiązek. <laughs> Złote myśli Zefira. E, nie, dobra, wiecie co? Nie, nie idę tam, bo tam na dziewięćdziesiąt dziewięć procent są te slimy. Okej. No, wracamy, wracamy, wracamy. Tu jednak było przyjemnie, milusio. Przejdźmy sobie tędy, przez włości Senegara. Kuźwa! Admini, czy możecie naprawdę zrobić to, że jest wybór między podglądem mapy obok, a tym, czy chcemy sobie tam pójść? Bo mnie już strzela. Mnie już strzela na maksa. Um, porobiłbym rzadkich, ale nie chcę byle jakich rzadkich, więc piratów możemy sobie zrobić. <clears throat> W sensie rzadkich z piratów. Um, plus jak coś nam wpadnie tutaj w oko, no, no nie on. To jak najbardziej. W ogóle fajnie Kartofel nam powyjaśniał. A czekajcie, tutaj mamy fajny zbiór. Kartofel nam fajnie powyjaśniał w komentarzach yy, rzeczy, o których wspominałem. Yy, no, myślę, że najcenniejsze, co, co się dowiedzieliśmy teraz, to o tym, jak wy- będzie wyglądać kwestia czego? Yy, tych, ym, jak to, incydentów, o. Tych różnopoziomowych incydentów i tak dalej, które sobie randomowo spotykamy w miastach. Więc myślę, że to jest przydatna wiedza.
No patrzcie, jak gładko poszło, co nie? Aż se sprawdzę. Za jednego. No, słuchajcie, jak ja teraz zgarnąłem sobie, nie wiem, może z osiem razy sześćset, praktycznie kilkoma ciosami, no to słuchajcie, no. O czym tu gadać w ogóle? <laughs> To jest expienie. I ja wiem, Las Kartoflas, że, e, że e, na dobrą sprawę niby tam można sobie expić na swoim poziomie lub trochę niższym. I jest to efektywne, ale, ale ja nie mam pr- problemu, żeby użyć sobie całą serię umek i w tym czasie zgarnąć sobie na przykład dziesięć tysięcy expa. Dobra, przesadziłem. E, bardziej ile? Może pięć tysięcy. To jest chyba bardziej takie wykonalne. Wszystkich zgarniamy, chodźcie chłopaki. I w ogóle ten dźwięk, jak dostajemy to info, że pojawił się jakiś tam gość. By the way, mógłby się pojawić gdzieś blisko, bo to sto szósty. Ten też mógłby gdzieś blisko. Trzeba będzie zaraz y, na nich zapolować. To ciągle mam wrażenie, że to jest dwie, dźwięk motocykla jadącego gdzieś miastem za oknem. No i bajka, trzech. Trzech y, z naszego poziomu mamy. Więc to jest ok. No to nie jest mój poziom, sto pięćdziesiąty szósty. Um, o, to ja będę miał jeszcze pytanie do kartofla w takim razie. Tutaj, tutaj, tutaj. To pytanie dotyczy tego. Klucz jedenasty, poziom dziewięć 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 dziewięć. Co to jest? I kiedy dobiję poziom dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty? Bo mam wrażenie, że następny jest sto siedemnasty jednak. <laughs> Ostatnio powiem wam, że częściej siedzę na y, logu serwerowym niż na czacie. <laughs> Bo mm, lubię sobie obserwować właśnie i mniej więcej na oko wyhaczać sobie e, te wzory, jak mi, jak mi ekspowo wchodzi. Co ja chciałem to. I którego tu mamy? sto trzydziesty pierwszy. Słabo, słabo, czyli trzeba sobie przejść pewnie w prawo. Natomiast tutaj już widzę ładną grupkę do przytulenia. Chodźcie do wujka. Cyk. Bardzo ładnie. Jakieś takie większe grupki chcę sobie atakować. A takich bardziej rozproszonych to raczej wolę na przykład na sto osiemdziesiątym pierwszym. Tu mamy sto szósty i tu mamy sto dwudziesty pierwszy bardzo ładnie. Zacznijmy od sto szóstego. <clears throat> Z tych wędrujących nie ma za bardzo expa. <clears throat> To wam mogę śmiało powiedzieć, że nie ma za bardzo expa. Natomiast z rzadkich jest. A skoro nas już tędy prowadzi, no to trudno. To bijemy ziomeczka.
Dobra. Oczywiście te itemki się posprzedaje, ale mamy też kryształki. Kryształki się przydają. Wymieniłem sobie hełm ostatnio yy, z jakiegoś chyba rzadkiego. Ten sam hełm, tylko był rzadki. Wymieniłem na epicki, bo mi wypadł. Poulepszałem i powiem wam, że boli to w kryształki. Jakkolwiek to źle nie brzmi. <laughs> Boli to w kryształki. No wciul boli. No ale cóż. Um, a i tutaj mamy... A, incydent, dobra, to mnie tak myliło strasznie. Bo ja miałem takie, od kiedy tu są dwa rzadkie? A tu jednak, dupa. No ale dobra. Chyba jednak bliżej będziemy mieli po drodze, z tego co patrzę, e, sto dwudziesty pierwszy. No to sobie najpierw jego yy, walniemy. Po której stronie on jest? Po tej. Okej, no dobra. Dobra, no to jedziemy z gościem. Nawet nie wiem, czy jestem do niego ustawiony przodem, czy nie. To jest przykre. Muszę, muszę, muszę się wychylić, żeby być pewnym. O. I o to chodzi. Cyk, bo jeden atak mam y, kierunkowy i tak właśnie no słabo by było. Że sobie to w ciemno wykorzystam i w sumie to mogę sobie go wsadzić w y, biblioteczkę. <laughs> By the way, jak mam czytających widzów, dajcie znać, <clears throat> e, czy, czy wy macie taki, nie wiem, ten sposób przechowywania książek, czy macie taki, że jest biblioteczka i jesteście zadowoleni, czy, czy raczej taki, że e, jak leci, tak, tak leci. <laughs> W sensie, y, o co mi chodzi? Ja obecnie mam jedną szafę pionową, e, po prostu oszkloną na, e, na co? Na książki. I praktycznie nie mam już na nie miejsca. Przed przeprowadzką nie zamierzam z tym nic za bardzo robić, bo w czerwcu się przeprowadzam. Ehm, I po prostu strzela mnie coś, że nie mam na te książki miejsca. A dalej nie zachęca mnie to do kupowania nowych książek, bo ostatnio kupiłem sobie kilka nowych książek. I to jest właśnie przerażające, bo nie mam na nie miejsca, nie mam jak, jak to wszystko, jak tego wszystkiego zagospodarować, więc nie wiem. E, I ja na przykład myślę, żeby sobie w nowym mieszkaniu walnąć biblioteczkę, taką po prostu z prawdziwego zdarzenia biblioteczkę. I przyznam, że to raczej nie będzie tak, jak niektórzy sobie biorą y, biblioteczkę, robią i, i kiedyś się to zapełni. Tylko mam wrażenie, że jak to będzie taka duża y, szafa ścienna, ścienna, w sensie no na, na ścianę, pół ściany, coś takiego, to że ja dużą część tej szafy już przepełnię na dzień dobry.
Więc ba- bardzo mnie ciekawi, jak to u was wygląda. Czy, czy jesteście typem y, osoby czytające? Czy jesteście typem y, osób, które tak wypychają na maksa? Czy macie jakąś biblioteczkę i tak jakoś ładnie poukładane? <clears throat> I w ogóle ciekawi mnie, co, co czytacie, więc dajcie znać, co czytacie, bo może będziecie w stanie mi coś polecić, bo ja się przerzuciłem już z fantastyki. W życiu bym kiedyś nie powiedział, że, że porzucę fantastykę, ale po prostu znudziła mi się fantastyka. W sensie niby lubię ten klimat, o, tego, tego chcemy. Imitatorzy. Niby fantastyka dalej, spoko i tak dalej, ale chyba bardziej już do oglądania niż do e, czytania. A bardziej mi w tym momencie kręci, uwaga, uwaga, stary człowiek noises, socjologia i filozofia. Coś, czego w życiu bym nie powiedział, że mnie kiedykolwiek zainteresuje. Um, I jestem po prostu w jebitnym szoku. Bo czytam teraz George'a Orwella, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, co obecnie jest e, jedną z lektur szkolnych. I tak jak pochwalam to dzieło, bo skończyłem pierwszą część tego, czyli tam pierwsze tam sto stron czy coś takiego. Ehm, czy sto dwadzieścia. E, I mnie wciągnęło. Natomiast mam wrażenie, że to się nie nadaje na lekturę szkolną, e, nawet do, patrząc do poziomu e, szkoły średniej. Mam wrażenie, że to się może nadać na poziomie, nie wiem, studiów. I to socjologicznych. Więc e, jest to dla mnie kontrowersyjna decyzja, że to zostało lekturą, ale nawet najlepsze, że jak słyszałem, e, że to jest lektura i e, zorientowałem się, że to jest socjologia, to w sumie miałem od razu takie hmm, hmm, to brzmi jak standardowy wybór lekturowy dla szkół podstawowych. Jak zainteresować dzieci i młodzież czytaniem książek? Co prawda nie jestem pewny, w jakich szkołach to jest, pewnie w szkołach średnich, bo jednak jest to według mnie za trudne e, dla podstawówek i jakby kompletnie by to nie miało sensu, tak jak większość lektur. E, kompletnie by to nie miało sensu, e, skoro dzieciaki by tego nie zrozumiały. Co nie zmienia faktu, że, e, że szkoła średnia według mnie jakby wiele nie zmienia w tym, w tym temacie. Bez obrazy dla szkół średnich, ale po prostu ja wiem, że to niciula nikogo nie zainteresuje w szkołach średnich. O, mamy bandycki łup, bardzo ładnie. Odkładam te bandyckie łupy do tego, do depozytu, ze względu na to, że... Um, ze względu na to, że y, tam Kartofel pisał też o tym, że to może mieć, możemy sprzedać za półtora y, wartości, jak odpowiednio y, daleko pójdziemy u kupca Trelliego, więc y, trzeba by się z tym ruszyć.
Ale no cóż. Dobra. Jakich my tu mamy? czterdziesty szósty, wiecie co? Może dla żetonów. Dobra, zrobimy to dla żetonów. To nie jest ludobójstwo teraz, to nie jest znęcanie się nad słabszymi, e, że sto szesnasty idzie bić czterdziesty szósty. Zrobimy to dla żetonów. A potem wracamy na te wyższe poziomy, bo chyba, chyba jeszcze był jakiś jeden level zapowiadany, e, który byłby dla nas ok. Ale fajnie, mamy bandycki łup chociaż. Myra mglista. <laughs> Dziwnie to brzmi. Myra mglista. Cześć, jestem Myra. Mówią na mnie mglista. Chyba glista. Dobra. Tepamy się e, w takim razie o tu. Um, pójdźmy sobie w górę zerknąć. W sensie tam nie znajdziemy sobie... U. <laughs> Tam nie znajdziemy sobie na pewno wędrującego na nasz poziom. No ale może coś nas tam innego zainteresuje. A, już wiem co nawet. O, fucking. sto dziewięćdziesiąty siódmy wędrujący. Ja pierniczę. On nas nie zainteresuje. Zainteresuje nas ten rzadzioszek. Yy, dobra. Cyk. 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 Dro- dobra, trochę przesadziłem, bo sobie wziąłem na siebie tego... Um, tego, wen- tego sto osiemdziesiątego pierwszego jednocześnie z tym wędrującym. Więc troszeczkę przesadziłem. Ale dobra, damy sobie radę, poradzimy sobie. Chyba kiedyś, jakoś <laughs> w życiu. Ej, co jest? Nagle przestałem jakoś szczególnie obrywać. Spoko, pasuje mi to. <laughs> Nie będę narzekał, moi drodzy. No i cyk. I co, naprawdę? Ja to wszystko biłem tylko dla jakiejś, jakichś strzałek. Dobra, sprawdźmy sobie loga, bo mnie ciekawi, ile dostałem za y, tego. tysiąc dwieście? Nie, to nie ten chyba. Ej, no tak by wyglądało, jakbym tysiąc dwieście za niego dostał. Jak to możliwe, jak on ma taki wysoki poziom? Nie, coś, coś musiało się źle policzyć. A nie, to jest uzbrojony rzezimieszek. Z niego tysiąc dwieście? Nice! I mi się bardziej kojarzył z tym, że dostawałem z niego e, jakieś takie łatwe siedemset chyba? No ale spoko, nie będę pod tym kątem narzekał, moi drodzy. No, co, co, co mam narzekać? Ehm, dobra. Aż się jeszcze upewnię, jak tutaj weszło. No kurde, no. To nie jest źle, nie jest źle, naprawdę jest dobrze. Mamy osiemdziesiąt osiem procent, to chyba będzie dłuższy odcinek, wiecie? O ile uda nam się w ogóle dobić ten level dzisiaj. Bo według mnie też nie ma sensu, jeśli będziemy, nie wiem, grać już pół godziny, to nie ma sensu na siłę tego cisnąć. Natomiast spróbować nie zaszkodzi. E, masowo widzę, że się zaczęli respić, co oznacza, że masowo zaczęli też ginąć.
Bo dość krótko po śmierci oni wracają. Wiecie co, pójdziemy jeszcze w prawo, zobaczymy sobie tam jakiegoś rzadkiego. A z tego rzadkiego po prostu zniknęło mi powiadomionko i tyle, gdzieś mi się zakopało w tym wszystkim, więc no. E, nie bujemy tutaj żadnego rzadkiego. <laughs> Aż kapsloka z tego stresu kliknąłem. Zamiast wyjście. Mhm. Dobra, miśki, wy jesteście fajni, ale nie aż tak. Powiem wam tak, gule, no nie przedstawiłbym was matce. Nikogo bym matce nie przedstawił w sumie, bo nie, nie bardzo jest, będzie okazja. Natomiast e, jedziemy dalej. E, myślę, że ponownie tutaj na bandytach coś rzadkiego wy, wyhaczymy. Chodźmy do gęstego lasu, bo misiek na pewno się już zrespił. A misiek to jednak takie pewne ponad cztery koła, co nie? E, jak w ogóle ilościowo wyglądamy? Musimy zgarnąć jeszcze dziewięćdziesiąt jeden tysięcy expa. Chillera. Szczerze, patrzę sobie co chwila na czas, ale zapomniałem kompletnie, o której zacząłem nagrywać. <laughs> Także życie. E, którą w ogóle mamy godzinę? Okej, dzisiaj mam wyjątkowo na jedenastą do pracy, więc dobrze. To zdążę wam jeszcze nagrać odcinek na jutro, moi drodzy. Ale jutro już chyba będzie z innej gierki. Jeszcze zobaczymy z której. Więc, um, no, przekonacie się jutro. Dzisiaj wam tego nie powiem. <laughs> Haha. No i patrzcie, cyk, cztery i pół tysiąca. I to jest, kurde, ekspionko, bo w tym momencie nie mamy dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, tylko mamy yy, sto. <laughs> Dobra, pozamiatane, za bardzo mnie oblężyły. Mośki. Ej, no trochę za dużo tych y, powiadomień. Według mnie powiadomienia powinny być w jakimś tam przedziale levelowym, powiedzmy plus minus dwadzieścia leveli. Według mnie to jest jeszcze logiczne, bardziej minus dwadzieścia leveli niż plus. Więc no, no chyba, że ktoś się ekipą zasadza na potworka, no to spoko. Sprawdźmy jak w Zelenskich, czy tam nie ma jakiegoś, w Zełenskich, <clears throat> czy tam nie ma jakichś e, rzadkich, fajnych blisko mojego poziomu, bo mogą być. Em, no i widzicie, tak naprawdę najefektywniejsze expienie ciężko wybrać, zależy na co macie ochotę. Jak macie ochotę polować, to się opłaca polować na rzadkie i, i, i jeszcze wyższe tiery. Tu, a, czemu ja patrzę po tych... O, Jack Dyniogłowy. Jego bym dał chyba radę, bo wydaje mi się, że kiedyś dałem radę. Chodźmy do Kryształowego Władcy. Dowódcę Mrocznych Goblinów też damy radę, więc idziemy też do goblinów. No tutaj kryształowego sobie idziemy pobić. Dlaczego? Ponieważ kryształowy daje kryształy. A kryształ drogo chodzi, kierowniku. <clears throat> Nie wiem, kto to powiedział, to pewnie kryształowy władca. O, no i to jest to, nadzwyczajna skrzynka, kierownicy. Królowie złoci.
Wow, niebo... Niebochicy? Niebochicy? Osiem kryształków, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Osiem to już jest taka podstawowo dobra impreza. Co? <laughs> Dobra, ee, lecimy do dowódcy goblinów tutaj, cyk. A, bardziej od tej strony. Nie wiem, waham się z tym Jackiem Dyniogłowym, bo mam wrażenie, że kiedyś dałem mu radę. Ale to może być nawet i dziesięć minut roboty, co nie? Bo to jednak sto trzydziesty level wędrujący. Niby wędrujące nie są jakoś szczególnie silne, no ale troszkę są, coś tam się wyróżniają jednak, co nie? Więc no... Ciężka sprawa, to jest taki dylemacik. W sumie tutaj też jest dobre miejsce do ekspienia. Dobra, myślę, że spróbujemy go zabić. I jeśli zginę, to kończymy odcinek. Jak nie, to polujemy dalej. Najwyżej będzie pięćdziesiąt minut odcinka. I kompletnie nie wiem, ile już teraz jest. Dobra. Dobra. Tutaj no to gładko leci, no bo to jednak jest Las Goblinas. I z niego mamy, uwaga, pięć trzysta. Widzicie? Da się ładnie, da się ładnie, da się ładnie. Ktoś pewnie kiedyś zrobił ładnie. Ja nie. <laughs> Ym, dobra. Gdzieś tu jest jakieś wejście. No Weno, naprawdę będziesz mi się blokował na kuźwa chodzącym potworku. Żenua. Myślałem, że już to całkowicie administracja wypleniła, a tu jednak... Gdzie on jest? Zgubiłem Jacka. <laughs> Jacek. Jacku dyniogłowy. Gdzie ty jesteś, hopie? Hopie, kurde. Do Jacka prowadzić, proszę. No, wyjazd mi stąd, matko. Dobra, jeszcze tego będę musiał bić. Pierniczę to. Gdzie jest Jacek? Gadać. Gdzie jest Jacek? Oddajcie mi Jacka. Tu jest Jacek, o. No, cyk. No i kurde, muszę teraz nagle wszystkich wyeliminować, bo, bo mi stoją na drodze. I są tu agresywni. A my nie lubimy agresywnych ludziów. To nie ludzie w sumie. No ale ciul z tym. No czaicie gościa? Stoi pajac jeden z drugim i blokuje przejście. A tu jeszcze kolegę ma.
Ej, no jaja sobie chyba robicie, no. No dojść do Jacka nie mogę, no. Jacek czeka, a ja nie mogę dojść. Żenada. Masakra. No po prostu mrozi. <laughs> Fajny ten Jacek. Dobra, dajemy to i liczymy, że przeżyjemy jakimś cudem. <clears throat> Mhm. No, jeśli damy mu radę, to po długiej męce. No, to będzie ciężka walka. Jeszcze on łazi, buc jeden, bo to jest dystansowiec. I to jest jeszcze gorsze, bo jakby ciężko jest z nim walczyć, nie zadaje mu na bieżąco obrażeń. Wow! Zapominam się ciągle. Zapominam się, jeśli chodzi o pilnowanie punktów życia. I co chwila obrywam. Ej, chyba się przyblokował, jest dobrze. Myślę, że tak go onieśmiela moja potęga, że... A, nie to chciałem, nie to chciałem. A! Bez shifta kliknąłem dziewiątkę, więc wziąłem słabszego leka. A to pierdzielone od, od, odliczanie mnie opóźnia. To pierdzielone odliczanie mnie opóźnia. W sensie ma yy, tego. Yy, ma, ma spowolnienie i musiałem kilka sekund czekać i nie zdążyłem się oddalić. Ja pierdzielę, no. Czajcie, przez taką, przez taki idiotyzm zginąć? No ja nie, nie wierzę po prostu. Dobra, moi drodzy, na tym się kończy ten odcinek. No nie, do, nie dobiliśmy tego levela. Myślę, że w następnym się uda, jeśli nie zrobię tego poza wizją. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.